Zadanie pierwsze, strona dziewięćdziesiąta pierwsza, wykonaj mnożenie. W podpunkcie A mamy dwa a dodać b razy a odjąć jeden. No i znów metoda każdy z każdym. Pierwsze z pierwszym dwa a razy a to jest dwa a kwadrat. Pierwsze z drugim dwa a razy minus jeden to minus dwa a. Drugie z pierwszym b razy a, czyli po prostu A B. Zapisujemy alfabetycznie. I b razy minus jeden to minus b. No i tutaj już tego nie poskracamy, nie? Nie ma wyrazów podobnych, więc redukcji nie będzie. W podpunkcie B trzy a odjąć dwa b razy dwa b dodać trzy równa się. Pierwsze z pierwszym. trzy a razy dwa b to jest trzy razy dwa to jest sześć a b. trzy a razy trzy, trzy razy trzy, dziewięć a. Minus dwa b razy plus dwa b, minus dwa razy dwa to jest minus cztery b kwadrat. I minus dwa b razy trzy to jest minus sześć b. I tu również widać, że nie ma wyrazów podobnych. Przechodzimy do podpunktu C. Minus dwa a dodać b razy sześć a odjąć dwa. Minus dwa a razy sześć a to jest minus dwa razy sześć minus dwanaście a kwadrat. Minus dwa a razy minus dwa to jest plus cztery a. B razy sześć a to jest sześć a b i b razy minus dwa to minus dwa b. I znów nie mamy, nie mamy wyrazów podobnych. Podpunkt D. trzy dodać cztery a razy minus dwa b minus jeden. trzy razy minus dwa b to jest minus sześć b. trzy razy y, minus dwa to jest minus sześć. trzy razy minus jeden to minus trzy. cztery a razy minus dwa b. cztery razy minus dwa to jest minus osiem a b. I cztery a razy minus jeden to minus cztery a. I tutaj znów, tutaj znów nie ma wyrazów podobnych. Szybki rzut oka, ale wygląda na to, że jest ok. W podpunkcie E dwa a dodać b kwadrat razy a odjąć dwa b równa się. No i teraz tak. dwa a razy a to dwa a kwadrat. dwa a razy minus dwa b to jest minus cztery a b. dwa razy minus dwa to minus cztery. B kwadrat razy a to jest a b kwadrat. Znów to alfabetycznie te literki ustawiamy. I b kwadrat razy minus dwa b to minus dwa b do potęgi trzeciej. I tutaj również nie ma wyrazów podobnych. No, wygląda na to, że w całym zadaniu nie będą, nie będzie. Znaczy to widać, że nie będzie, ale to gdzieś tam powiedzmy, że trzeba trochę wprawy, żeby to zobaczyć. Mamy a kwadrat minus trzy b razy dwa b odjąć trzy a. I tak, pierwszy z pierwszym, dwa a kwadrat b. Pierwszy z drugim, minus trzy a do potęgi trzeciej, przy mnożeniu potęgi dodajemy. Minus trzy razy dwa to jest minus sześć b kwadrat, b razy b to b kwadrat, potęgi dodajemy. I minus trzy razy minus trzy to jest dziewięć. I mamy jeszcze a i b. I, i to będzie koniec, koniec tego zadania. Jeszcze szybki rzut oka, ale wygląda to dobrze. Ok, w razie pytań piszcie.